Jadę do Al-Azaria.
قصص مش سهلة هذه، بدها وقت وبدها
قالوا الطابو إذا انت بتكمل وكالة.
ولا الحكومة بتسجلها.
هذا اللي بفوز عليهم واحد بكون عارف بقول له
هذه أصحابها مش
يعني الأرض في القدس واخذ فيها ضفه بحولها على طول.
حولها، هي حولت.
وهذول هم بس مصاري وصلك مصاري
مصاري.
وان اعتزت مصاري.
Dojechałem do Al-Azarii autobusem. Teraz kawałek stąd jest do grobu Łazarza. Al-Azaria pochodzi od nazwiska Łazarz. To właśnie w tym miejscu były posiadłości Łazarza. Łazarz był bardzo bogatym człowiekiem. Jego ojciec prowadził interesy z Rzymem. Łazarz był przyjacielem Jezusa. Kiedy Jezus tylko był w Jerozolimie, to zawsze u niego zamieszkiwał. Maria Magdalena i Marta były siostrami Łazarza. Dawniej do grobu Łazarza można było wejść tylko przez meczet. W związku z tym, że Łazarz jest czczony przez muzułman i chrześcijan, udostępniono miejsce też dla chrześcijan, aby niewierni nie wchodzili do grobu przez meczet. Zbudowano wejście od ściany tutaj. Wchodzę do tego grobowca po raz drugi.
Udało mi się wejść przed grupą. Głęboko było tutaj do tego grobowca. Jeszcze nie ma pielgrzymów. Jest taki przedsionek. No, jest oświetlone. Lepiej niż było poprzednio. To był największy cud Pana Jezusa. Teraz trzeba się mocno schylić, żeby wejść niżej. No taki, kto jest bardzo sztywny i stary, to będzie miał problemy tu wejść. Trzeba na kuckach. I to jest tutaj ta nisza, gdzie Łazarz był pochowany. Duszno tu jest bardzo. No, prawdopodobnie to jest już potem podmurowane. Chociaż nie wiadomo, Łazarz był tak bogaty, że go stać było na taki grobowiec wykuty w skale i obudowany. I no właśnie, tak trzeba tu wchodzić do grobowca. No ja wychodzę, no co tu dłużej siedzieć, trzeba puścić następnych ludzi.
Trudno sobie dzisiaj wyobrazić to miejsce, jak wyglądało za czasów Pana Jezusa. Jedno jest pewne, że tutaj bardzo często Pan Jezus przebywał. Z książki Waldorty Poemat Boga Człowieka można się dużo, dużo rzeczy wyczytać ciekawych, które się dzieją tu właśnie w Betanii. Betania za czasów Pana Jezusa była niewielką miejscowością, którą można tłumaczyć jako dom biednych. W tym miejscu w XII wieku stały dwa kościoły. To właśnie tutaj pod tym tarasem jest grobowiec Łazarza. Później muzułmanie przejęli miejsce nad grobem i postawili meczet. O, tu widać minaret. Kościół za grobem Łazarza to greko-ortodoksyjny, no jest zamknięty dzisiaj. Poniżej meczetu jest już nasz katolicki kościół, którym opiekują się franciszkanie. Posadzki ze starego kościoła krzyżowców. Wnętrze kościoła ma przypominać wnętrze grobowca Łazarza. W tym miejscu według tradycji stał dom Marii i Marty.
W kościele nie ma okien. Trudno się dziwić, jak ma przypominać komorę grobową. Teraz spróbuję dojść do Jerozolimy pieszo przez mur graniczny. 4 czy 5 lat temu przeszedłem. Nie wiem, jak w tej chwili, czy to jest możliwe. Betania, El Azaria, dom biednych. Stąd się to wzięło, że w VI wieku, kiedy Izraelici wracali z niewoli, zastali bardzo zburzoną Jerozolimę i tu się osiedlali. Te ruiny to wszystko rejon grobu Łazarza. Dowiedziałem się, że obecnie przejścia pieszego przez mur do Jerozolimy nie ma. W pobliżu Knesetu jest klasztor Drzewa Krzyża. Ekskluzywna dzielnica żydowska. A z tej strony w niewielkiej odległości jest klasztor Drzewa Krzyża. I tam właśnie idę. To jest ten klasztor. Bardzo stary, z X, XI wieku.
W tym miejscu rosło drzewo, na którym Pan Jezus został ukrzyżowany. Jeśli się nie zna dojścia, to można się naprawdę nachodzić, bo wiele miejsc w Jerozolimie jest ogrodzone. Idę na skróty jakąś ścieżką, z tym, że nie wiem, czy tam dalej nie będzie ogrodzenie. Jest płot, muszę obejść. Ten rzadko odwiedzany klasztor jakoś mnie zawsze przyciąga. Kiedyś ten klasztor tętnił życiem. Było tutaj ponad 100 mnichów. Trochę dziwnie się wydaje położenie tego klasztoru w otoczeniu tej zabudowy, z drugiej strony Knesetu, dosłownie w najważniejszym miejscu w Jerozolimie. Dzisiaj z gaju sosnowego, który tu rósł za czasów Jezusa, jest tylko trochę nędznych oliwek. Dziś znajduje się tu niewielkie seminarium dla kapłanów prawosławnych. Niskie wejście, trzeba się schylić, żeby nie uderzyć w głowę. To jest Abraham.
No a to jest najważniejsze miejsce. W tym miejscu rosło święte drzewo krzyża. Musieli jakoś to wybadać i stwierdzić. Jak byłem poprzednio, to było to kamienne z marmuru. Nie wiem, czemu zrobili to drewniane. Sądzę, że tam ludzie wrzucają jakieś pieniądze i dlatego otwierają. Paskudztwo zrobili, jednym słowem. W tym miejscu Lot rozszedł się z Abrahamem. Lot poszedł w kierunku Sodomy, a Abraham został w okolicach góry Moria. A to przedstawia powrót Lota z dwoma córkami po zniszczeniu Sodomy. Wszystkie te wydarzenia rozegrały się w tym miejscu. Dlatego ten klasztor jest tak bardzo ciekawy. Wszystko ręczna praca mniszek.
Klasztor to była forteca. Wybitnie obronne znaczenie miał. Mówią, że tu setki mnichów było. No ja sądzę, że nie setki, może 100, 150. Wielkie wanny o średnicy metra służyły do przyrządzania posiłków. Wszystko w ruinie. To wszystko były ozdoby wnętrza kościoła. W dawnych wiekach był wielki kult dla aniołów. Dzisiaj to jakoś wszystko o tym się nie mówi. O ważności aniołów. Wiadomo, mnisi stale nie przebywali na kamiennej posadzce. Też musieli mieć trochę rzeczy miękkich. Tak mogły wyglądać sale, gdzie można było odpoczywać. Jakieś tu remonty, coś tutaj robią. Według tych stołów to jest na nie więcej niż 70-100 osób. Chyba że były zmiany. Tu jest oryginalny piec do chleba. W tej części mieszkają seminarzyści przygotowujący się na prawosławnych księży.